Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj jesteśmy z moją siostrą.
Cześć.
Będziemy chodzić po podwórku, tym razem niestety nie ma z nami Mikołaja, szkoda, było tak fajnie. Przejdziemy sobie tak samo całe podwóreczko, może trochę wyjdziemy poza bramę. Nie przednią, tylko tylną. No ja już się teraz mniej bolę niż ostatnio się bałem, bo pierwszy raz to jest zawsze. Moja siostra teraz idzie pierwszy raz, ona też ma lampkę, jak sami widzicie. Ona będzie szła zarazem ze mną. Dobra, Ola, chodź, my idziemy. Uważaj, bo tu jest schodek.
Wiem.
Dobra, my sobie idziemy. W sumie to już mogę zrobić cięcie i wam pokazać, jak będziemy przed bramą. Elo. Dobra, ogólnie my już jesteśmy przed bramą. No nie będziemy wychodzić na ulicę, no bo nie wolno. Jesteśmy z moją siostrą. Przepraszam was, jak czasami są takie czarne te momenty, ale niestety nie udaje mi się tak uchwycić. No to co? Możemy im pokazać dopiero jak już będziemy przy kupce piasku, przy końcu. Dobra, to elo, mordy. Jednak żeśmy stwierdzili z moją siostrą, że już wcześniej odpalimy. My sobie idziemy. Ogólnie jeszcze nie jest tak ciemno, no ale już u was już jest, no bo tak czasami jest. Ty świecisz tam w ogóle tą lampką?
Świecę, ale jest za słaba.
<laughs> Ledy. Dobra, Ola, może ty mnie świeć, a ja będę... Podświetlaj mnie, na mnie mocniej. Dobra, mocniej, tak o.
Ej, a ja to co?
Dobra. A ja tu będę musiał świecić. Świeć tak na mnie bardziej, dobra? My idziemy.
Tak na twoją twarz.
No, tak mniej więcej. Myślę, że rozumiesz, o co kaman. No, chodź.
Ej.
Nie, już tam dalej nie pójdziemy. Jak widzicie, już jesteśmy tam daleko. Są sosenki, tam się lampy świecą. Tam jakieś auto jechało, a tu jest moja siostra. <laughs> Dobra, to my w sumie... O! Jeszcze wam pokażę. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tam jest taki księżyc. Taki fajny ma łuk. Nie będzie go widać, ale to jest taki fajny łuk. Widzisz go?
No, widzę.
Tam jest taki fajny bardzo łuczek.
Widzę.
Tam jest taki fajny.
Taka połowa.
No, bardzo fajny. Może u was tego nie będzie widać, ale w naszej rzeczywistości jest bardzo fajny.
Tu ty świeć na siebie.
Dobra, w sumie to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No, łapeczkę oczywiście, jakiś miły komentarz też możecie zostawić, będzie mi bardzo miło. Piszcie, o czym chcecie filmiki też, bo ja na ten pomysł wpadłem z Mikołajem, że sobie wyjdziemy w nocy i sobie coś nagramy. Przedtem żeśmy nagrywali o 2:00 w nocy, o 1:00. Bo, no było strasznie, bo jednak już było wtedy tak mocno ciemno, że szok. W sumie to mogę powiedzieć, że na tym kończymy ten odcinek. Jest on dłuższy niż tamten, ale Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Cześć!